To teraz z nowości mam nowe kontrolki. To jest AFS z wykrzyknikiem i to jest awaria napędu.
Okej.
Ale automatycznego, więc może w jakimś trybie się zapiął.
A ty miałeś awarię tempomatu aktywnego, asystenta pasa ruchu i paru innych rzeczy, nie?
Ale ja nie lubię narzekać, bo uważam, że jeżeli ktoś się decyduje na włoskie auto, to musi mieć świadomość tego, że co nieco się świeci.
Oczywiście. 3, 2, 1, go!
Napęd pewnie nie działa tak, jak powinien działać. Oczywiście trakcji również nie da się wyłączyć, co może w tym przypadku wcale też nie jest takim błędem. Mam teoretycznie te 300 koni, mam 450 Nm, ale co z tego, jeśli ten samochód jest o 300 kilo cięższy niż na przykład Seat. Miała być tu preferencja tyłu. O, stracił moc zupełnie. Miała być tu preferencja tyłu, a tej preferencji tyłu absolutnie nie widać.
Nie zaglądaj tutaj. Czterech Oj, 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 oj.
Znaczy ja wiem jakby, które miejsce zająłem, więc na wszelki wypadek nie gaszę Maserati, żeby odpaliło.
Czyli <laughs> powiem od czwartego miejsca, tak? No Patryk. No, czwarte
Dobra.
Brawo.
miejsce z doskonałym czasem 52,28.
Dostojny, ładny przejazd. Odwróć tabelę, Patryk na czele.
No.
Wow!
Nie, zobacz, wyrabia się
Grypsuję.
Kurde.
młody, wyrabia się.
To już jest nasz drugi dzień wspólnie tutaj.
Dobrze. No i teraz niestety najniższy stopień podium. <clears throat>
Ja, od razu, jeżeli o podium, to już wiem, o kim mówisz. <laughs> Czyli też przegrałeś, jesteś na trzecim.
Nie, Miko. Czas 48,33. I teraz wyobraźcie sobie, że o 0,02 sekundy od ciebie szybszy był pan Adam.
Brawo, panie Adamie.
Wujek Adam.
Czyli najszybszy prowadzący.
No, no tak wyszło. No sorry Gregory, no co ja mogę powiedzieć?
Tak.
No i oczywiście niekwestionowanym liderem tej klasyfikacji jest
Wielkie brawa, Oluś.
Brawo!
Oluś, który ma 46,71, czyli włoił nas
Piątka. Czyli 1,5 sekundy ponad szybciej.
Ale totalnie.
jak należy. No, a tatuś zadowolony?
No jak, kurwa.
<laughs> Jak?